Dzień dobry, dobry wieczór, kochani. Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Witam wszystkie zodiakalne lwy. Kochani, witam Was na czytaniu czerwcowym. Zobaczymy, co tutaj będzie się wydarzać w dalszej części tego miesiąca, co już się może u Was wydarzyło. Ale pamiętajmy, kochani, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie tutaj rezonować. Nie ma takiej możliwości, takiej opcji. Kochani, przy użyciu krzyża celtyckiego, który bardzo lubię stosować tutaj przy tych horoskopach, bo on fajnie tak obrazuje, pokazuje, daje taki większy podgląd na różne tutaj te tematy. Będzie też jedna karta z zaczarowanej mapy, karta wyroczni, no i też tutaj ostrzeżenia z kart cygańskich, na co zwrócić uwagę i wasze oczekiwania, karty Lenormand, wasze założenia, tutaj co się może tutaj właśnie zadziać. Zobaczymy, kochani, jak tarot z przełożenia będzie też chciał zasugerować dla zodiakalnych lwów na ten czerwiec, co tutaj, co tam, jakie pokażą się energie. Kochani, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, jesteście nowi tutaj, to bardzo proszę o subskrypcję, o komentarze, aby ten mój kanał miał większy zasięg, o dawanie łapek, no i pozostawienie też jakiegoś po sobie komentarza, czy danie jakiegoś kwiatuszka, czy chociażby serduszko. Kochani, zobaczmy zatem. Zobaczmy zodiakalne lwy. Czas czerwca 2024. Co tutaj dla tych lwów się kroi? Kochani, no powiedziałabym, że energia od jakiegoś konkretnego mężczyzny. Nie wiem, czy jeżeli panowie tutaj mnie oglądacie, to może wy popłyniecie tutaj, będziecie tacy romantyczni w rycerzu kielichów i zadbacie o swoje partnerki. Tutaj jest takie ciepło rodzinne, ciepło domowe, dziesiątka kielichów, to są przepiękne, przepiękne te emocje. Ale Z jakiejś drugiej strony będziecie też, powiedziałabym, tacy bardzo racjonalizujący może też tutaj, jeśli chodzi o wasze działania, wasze kontakty, czy to te osobiste, bliskie, czy też kontakty rodzinne. Zobaczmy zatem zodiakalne lwy, czerwiec 2024. Będzie się wiele działo, będziecie napędzani, powiedziałabym, przez taką energię, która będzie Was pchać do przodu. Ale co Wam będzie pomagało bądź przeszkadzało? Wydaje mi się, że będzie Wam tutaj pomagać ten paź buław, który jest taką świeżą krwią, takim właśnie tutaj tym napędem, takim zdrowym, świeżym, dającym tutaj właśnie chęć do działania. To też mogą być i Wasze dzieci, może tutaj też coś, bo pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i tutaj tematów, nie wiem, jakie ja tu ściągnę energię, kto mnie będzie oglądał, dla kogo to będzie tutaj ten horoskop, ta prognoza, no to już tutaj sami będziecie sobie musieli dopasować to czytanie do siebie. Jak będziecie sobie tu śmigać, jak będziecie, ale z jakiegoś powodu będziecie się czegoś obawiać, będą jakieś u Was lęki, jakieś takie w pewnych działaniach, nie wiem, czy obawy, czy dobrze robicie, czy to jest to, czy tutaj, no w każdym bądź razie coś dziwnego. Co odeszło do przeszłości, kochani? Co macie w głowach? Też miecze, co na przyszłość? Paź denarów, wy w całej tej energii, to co idzie z otoczenia, karta cesarzowej, wasze nadzieje, dziewiątka buław, wasze obawy, as denarów i karta wynikowa, rycerz denarów. Tło czytania, nie chcecie czegoś stracić albo po prostu nie będziecie w jakiejś sprawie elastyczni. Tutaj będziecie się przy czymś bardzo, bardzo spinać, bronić może tutaj jak gdyby swojego. Będziecie tutaj no tacy asertywni, ale też, kochani, szykuje Wam się w tle jakaś przyjemna uroczystość. Nie wiem, czy to z dziećmi w tle, czy Wy dostaniecie jakieś zaproszenie, czy Wy będziecie tutaj no, uczestniczyli właśnie w takim, czy pojedziecie gdzieś, dostaniecie jakieś zaproszenie, ale nie będziecie mieli zaufania. Tutaj wydaje mi się, że tak jakbyście wpadli w pułapkę z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego, jakiejś obawy, nie wiem, czy może tutaj niektóre zodiakalne lwy Poniesie Was jakieś nowe początki, coś głupiego będziecie chcieli robić w związku z energią, czy to jeżeli jesteś kobietą, to może jesteś tutaj kobietą w związku, w relacji stałej, a tutaj no, ktoś wam zawróci w głowie, coś takiego może być. Przede wszystkim to, co odchodzi do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ na obecną sytuację, to jest ósemka denarów. Czyli jednak tutaj pokazały się też denary i takie, powiedziałabym, chęć jakby ominięcia pewnych przeszkód w dyplomatyczny sposób, ponieważ ta szóstka mieczy to jest taka w głowie, którą macie. Obniżę tutaj te karty, żebyście Państwo widzieli, bo może nie wszystkie karty widać, ale tutaj jest w głowie szóstka mieczy. I tak jakbyście chcieli <laughs> przejść w sposób taki bez szwanku, w czymś, w czym chcecie uczestniczyć. Coś Wam się szykuje, coś Wam się kroi w tym czasie, albo już po prostu no, coś istnieje w waszym życiu. Powiedziałabym, że tak, kontakty, czy to internetowe, czy SMS-y, szybka wymiana zdań, prawda? Ale też i pewne lęki, obawy w działaniu, czy pójść na całość, czy może przeczekać jeszcze, ponieważ tutaj no, w Waszych nadziejach jest dziewiątka buław, czyli powiedziałabym, ta dziewiątka buław to ona jest też tutaj takie jak gdyby brak zaufania i nie do końca takie ufanie, czy to, w czym mogę być, w czym jestem, czy to do końca będzie dla mnie dobre, czy będę to mogła wziąć, będę mógł wziąć to za dobrą monetę. As denarów się pokazuje. Pamiętajmy, że asy są zawsze szansą i asy, no jeżeli pojawia się w rozkładzie as, to tutaj niesie nam zawsze jakieś szanse, kochani, ale to są wasze obawy. Obawiacie się. Być może tutaj na przyszłość ten paź denarów, niektóre zodiakalne lwy Mogą też i tutaj dokształcać się, mogą się przebranżowiać, prawda? Tutaj też coś takiego, nauka może Wam, jakieś szkolenia, też tutaj coś takiego się pokazuje, ale wydaje mi się, że Wy najbardziej będziecie stawiać na siebie, na osiągnięcie jak gdyby takiego pełnego zadowolenia, sukcesu, prawda? Bo no to, co idzie z otoczenia, to jest karta cesarzowej, to jest przepiękna, przepiękna karta, czyli takiego dobrobytu, już takiego wszelakiego jak gdyby ogarnięcia całościowo już, coś, co można dostać, coś, co można wziąć od losu, prawda? Tutaj też coś takiego się pokazuje. Może niektóre zodiakalne lwy też muszę tutaj powiedzieć, bo karta cesarzowej to jest też karta ciąży. Może myślicie o ciąży, karta głupca, tak jak wy będziecie tutaj w całej tej energii czuć się, odbierać, to też jest karta dziecka, prawda? Paź denarów też, as denarów, szansa, prawda? Tutaj mi się coś takiego pokazuje, ale pewne obawy macie, pewne paź buław też jest kartą ciążową tutaj, prawda? I może coś tutaj takiego, ale się lękacie się z jakiegoś powodu i tutaj ta dziewiątka mieczy, ona pokazuje, że jakieś strachy, nakręcacie się, prawda, tutaj niepotrzebnie z jakiegoś powodu. To jest jedna historia. Druga historia może być historia romansowa, prawda, że jesteście tutaj, no, jeżeli jesteście kobietą, to jesteście niezależną, dobrze ustawioną, mającą pewne zasoby, prawda, i tutaj też no, coś Wam się przydarza, przychodzi coś, ktoś z zewnątrz, prawda, no i wchodzicie w coś nowego, zaczynacie jakieś początki, nie wiem, czy coś przy pracy, czy coś związane z jakimś planowaniem, czy może wy same coś planowałyście, aby nawiązać z kimś kontakt, wejść z kimś w interakcję. Po prostu coś takiego mi się pokazuje. Rycerz denarów na wyniku pokazuje tutaj energię spowalniającą. To jest pomału, ale skutecznie do celu. Tutaj jesteśmy solidni, jesteśmy konkretni i jesteśmy niezłomni.
Tutaj już mamy cel namierzony i wydaje mi się, że jak najbardziej będziecie chcieli coś zrealizować, coś, co jest, coś, co będzie długoterminowe, coś, co przyniesie Wam korzyści finansowe, bo i tutaj właśnie, że nie będziecie się poddawać, pomimo że jeszcze może będzie Was coś powstrzymywało, jakieś pewne obawy, jak tutaj sobie to wszystko poukładać, prawda? Bo no tutaj ta dziewiątka buław w Waszych nadziejach pokazuje, że kurczę, no zbieram siły, nie poddam się, nie mogę zawieść też czy innych, a w pierwszej kolejności samego siebie. Natomiast obawy, ten as denarów, no on pokazuje, że tutaj pewna szansa może Wam przejść koło nosa. Może jakiś nowy projekt, wejście w coś z kimś, może w nowe, młode środowisko, prawda? Tutaj zodiakalne lwy, możecie mieć dużo kontaktów z młodymi osobami, albo wchodzicie zupełnie w nowe towarzystwo i macie jakieś obawy i nie będziecie się obawiać i jak tutaj, czy dam sobie radę w tym wszystkim, prawda? Czy ja dobrze tutaj będę się poruszała, będę się poruszać, prawda? Ale wydaje mi się, że tą szóstkę mieczy, którą macie w głowie na ten czas czerwca, to tak przepłyniecie sobie przez te miecze, które one wystają, które one niosą jak gdyby zagrożenie pewne. To takim po cichaczem, czyli ominiecie trudne, trudne, trudne sytuacje. Tutaj, kochani, też może być tak, że niektóre zodiakalne lwy dokształcają się kursy jakieś przez internet, jakieś szkolenie, inwestowanie w siebie, prawda? Coś takiego się pokazuje. Ale tak jak mówię, ta ósemka denarów, czyli to takie planowanie na przyszłości tutaj, ta roztropność i takie dokładne już z użyciem cyrkla opracowanie sobie jakiegoś planu, no będziecie chcieli, żeby to Wam przyniosło pewne efekty na przyszłość. Karty są bardzo, bardzo fajne, ale z jakiegoś powodu tutaj jeszcze będziecie asertywni. Macie już chęć Żeby tam w myślach ruszyć do przodu z czymś, prawda? Ale tak jak gdyby czegoś się obawiacie, czegoś się jeszcze tutaj obawiacie. Nie wiem, czy kontaktów zagranicznych, czy zakończenia jakiegoś jednego etapu, wchodzicie w drugi etap, czy tutaj tych no i diabeł w tle się pokazuje, czyli będzie zodiakalne lwy ciągnąć w jakieś tam zakamarki, takie, powiedziałabym, niezdrowe sytuacje, może jakieś zdrady, jakieś takie po cichu, coś tam może się wydarzyć u zodiakalnych lwów w tym czasie. Ale zobaczmy, jeżeli nie wiecie, jak się poruszać, jaką drogą iść, to zobaczymy, jak tutaj zaczarowana mapa karty wyroczni podpowiedzą Wam, o co tutaj chodzi. Równowaga. Kochani, karta, nie wiem, czy to widać dobrze, równowaga. Ja Wam odczytam tutaj z książeczki, o co tutaj chodzi. Równowaga. Nie wiem, czy tą kartę będzie tutaj widać. Może ja sobie ją tu oprę. Równowaga. Zachowujesz wewnętrzny spokój niezależnie od sytuacji na zewnątrz. Są w życiu chwile, że wszystko wywraca się do góry nogami i masz wrażenie, że żonglujesz tysiącem spraw. Może nie jesteś pewien swojego położenia. Teraz nadszedł właściwy moment, żeby ocenić, w których obszarach Twojego życia potrzebujesz równowagi i przywrócenia potrzebnego balansu. Wybierz harmonię zamiast niezgody, a odniesiesz ogromny sukces. Odkryjesz w sobie wewnętrzny spokój, gdy wkroczysz na prostą i równą ścieżkę. No właśnie, ta dziewiątka mieczy w działaniu, być może ona Wam zaburza ten spokój, prawda? Czyli tutaj jest potrzeba złapania tej równowagi, tego balansu, co by to było, to już po prostu sami, kochani, będziecie wiedzieli, czego to dotyczy. Ale zobaczmy jeszcze, jak tutaj karty cygańskie niosą ostrzeżenie, na co tu zwrócić uwagę, na coś czy na kogoś. Zobaczmy, jakie tutaj pokażą się karty dla zodiakalnego lwa na czerwiec 2024. Może tutaj też chodzić o wasze dzieci, kochani. Też może tak być, może coś związane z nauką, z dokształcaniem się, prawda? Czy z jakimiś kursami. Tutaj jakieś szanse się pokazują, ale są pewne obawy, czy tutaj no, wasze dzieci sobie, czy dziecko poradzi sobie z tym wszystkim. Ostrzeżenia.
Wydaje mi się, że będziecie chcieli jak gdyby, uważajcie, bo w tym czasie możecie mieć przy sobie osobę, no troszeczkę taką nierozważną, taką troszeczkę bujającą w obłokach, lubiącą troszeczkę przyjemności, prawda? I tutaj osoba albo może w otoczeniu właśnie pojawić się taka osoba, która no, będzie się wydawała, że jest godna zaufania, a jednak nie. Przy jakiejś zabawie tam w tle było trójka kielichów, że też szykuje Wam się jakaś uroczystość. To mogą być różne, to mogą być chrzciny, mogą być imieniny, mogą być jakieś urodziny, może być też jakiś wyjazd, kochani. Uważajcie, bo tutaj pokazuje się osoba raczej taka, która będzie bardziej dbała o swoje interesy, będzie rozrywkowa tutaj. Albo jeżeli Wy będziecie, to uważajcie, żeby nie ponieść pewnych strat. Tutaj takie są ostrzeżenia. Jeżeli będziecie na jakiejś imprezie, jeżeli będziecie w podróży, to tu zwróćcie uwagę, żeby też Was nie okradziono, żeby po prostu tutaj mieć oczy szeroko, szeroko otwarte. Tutaj będziecie musieli liczyć na siebie. Tak jak powiedziałam, mogą też pojawić się nowe jakieś znajomości, prawda? Tutaj będziecie może zawierać i pewne znajomości, ale uważajcie, uważajcie, bo jest karta złodzieja pokazała się w ostrzeżeniach. Wasze tutaj te oczekiwania, czego oczekujecie, do czego tutaj dążycie, wy zodiakalne lwy na czas czerwca. Rozmowy, związki, partnerstwo, właśnie jakaś zmiana, jakaś tutaj podróż, ale też uważajcie, bo pokazuje się, kochani, ciąża dla zodiakalnych lwów. Jakieś nowe początki, jakaś zmiana, mogą być czy podejmowanie rozmów na temat ciąży, prawda, czy jakichś zmian, czy jakichś nowych początków. Tutaj takie wasze nadzieje związane z jakimś nowym początkiem, czy z ciążą, czy właśnie z poczęciem dziecka, czy już może tutaj coś takiego jest widoczne dla zodiakalnych lwów. Kochani, to takie czytanie.
Nie wiem, jaką energię tutaj, kogo energię tutaj przyciągnęłam. To już sami napiszecie, czy coś takiego się dzieje już w Waszym życiu, czy może coś do Was przyjść takiego. Kochani, to tyle. Dziękuję pięknie za poświęcony czas, za obejrzenie, za wysłuchanie. Dajcie łapki w górę, zostawcie po sobie komentarz, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału Tarot moimi oczami. Ilona Miller. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.